No więc zaczęło się raczej w 1874 roku, jak dziadek Gottlob Louis przyjechał do swojego starszego brata, który wcześniej przybył do Polski, nie wiem kiedy, i miał już fabrykę skóry na ulicy Niskiej. Pracował u niego parę lat, dorobił się trochę pieniędzy, kupił lokal na Burakowskiej 13 i tam zaczął rzemieślniczo garłować skóry. I no, była okazja, bo armia rosyjska potrzebowała na wyposażenie konnicy i oficerowie na buty. Zarobił trochę pieniędzy, kupił działkę na Piaskowej pod numerem 4 działkę i tam zaczął, no tam została zbudowana firma. Najpierw były to drewniane baraki, później murowane. No i tak do przodu, do przodu, aż wyszła duża fabryka i jest starymi metodami produkowali skóry. Jak przyszła wojna, wszystko zostało, pierwsza wojna światowa, wszystko zostało zabrane. Rosjanie zabrali i maszyny, i skóry surowe, i gotowe wyroby. A dziadka mojego ojca i starszego brata ojca wysłali do Orenburga nad Uralem. Zostali internowani jako obywatele niemieccy. W tym czasie w Warszawie została babcia Anna ze swoją córką Adelą, jeszcze z dwoma paniami i właściwie nie miały z czego żyć i budynek został wydzierżawiony i z tego utrzymywały się. Niestety była to rabunkowa gospodarka, także i dom na Burakowskiej, i fabryka podupadły. Zostały same właściwie ściany. Później przyszli Niemcy, zabrali resztę, co zostało. Skończyła się wojna, wrócił dziadek, wrócił ojciec, stryj i drugi stryj, który był w armii niemieckiej, walczył na froncie francuskim.
I postanowili w ogóle, że fabrykę odbudują. Jak było Prosperity, dziadek kupił działkę, znaczy majątek w Łomiankach, który przy pomocy, nie pamiętam jak się ten pan nazywa, pani Pfeifferowa mi opowiadała o nim, sprzedali ten majątek i z tego zaczęli fabrykę z prawdziwego zdarzenia budować. Zbudowali stosunkowo nowoczesną fabrykę z nowoczesnymi maszynami i specjalizowali się w skórach na ubrania, na meble i na buty. Po wojnie, długo po wojnie, moja żona była u jakiegoś szewca reperować buty i powiedziała, jakie nazwisko napisać, to Weigle. O! Dobra skóra była. Przed wojną bardzo znana firma. No i tak przyjemnie było, jak coś takiego powiedział. Bracia, znaczy ojca bracia studiowali, uczyli się w kierunku takim, żeby w firmie być udziałowcami. Stryj skończył szkołę garbarską w Turyngii. Ojciec mój, nie mam niestety żadnych dokumentów, uczył się w kierunku handlowym, a stryj najmłodszy wujek Lopek, czyli Bogusław, skończył Wawelberga jako inżynier mechanik. I był zatrudniony, całą stroną techniczną był zajęty. Ojciec w pewnym momencie zaczął tak samo społecznie działać i był w Zrzeszeniu Garbarzy. Wiceprzewodniczącym, Pfeiffer był przewodniczącym, ojciec był wiceprzewodniczącym i był specjalistą od skór gęzowych, czyli tych bardzo delikatnych i no, ubraniowych, meblowych. No niestety w 1938 roku umarł, był na operacji w Berlinie, okazuje się, że choroba już tak daleko się posunęła, że właściwie po operacji już nie wyżył.
Z tego, co zrozumiałem, pana rodzina przybyła z Niemiec i te związki jakby z Niemcami szeroko rozumianymi trwały bardzo długo, tak?
Z Niemiec. No na przykład stryj, najstarszy Aleksander, wrócił do Niemiec,
Jak to?
Po drugiej wojnie światowej.
do Wapniak. Tak.
Mhm.
A najmłodszy mieszkał w Sopotach, ojca już nie było, prawda? Także nie wiem, jakby się potoczyło, jakby ojciec żył. W każdym razie mama wyszła drugi raz za Polaka, pana Prochnau z Łowicza. I wiem, że była nagabywana w czasie okupacji przez Niemców, dlaczego dzieci nie chodzą do szkoły niemieckiej. Wytłumaczyła parę razy, musiała się zgłaszać na szucha, że wyszła za Polaka i dzieci są Polakami. I dlatego właściwie przez całą okupację mieszkaliśmy poza Warszawą, albo w Młocinach, albo w Konstancinie, żeby <clears throat> nie mieć tych problemów, prawda, ze szkołą niemiecką.
Fabryka została zniszczona w czasie II wojny światowej, czy powstanie warszawskie?
Wyszła. Na tym zdjęciu widać, że mury ocalały.
Mhm.
Maszyn nie było, towaru nie było, nikt się tym nie zajmował, bo z tej, prawda, jeden wyjechał, drugi schorowany był i raczej się też nie zajmował. Myśmy małolaty byli i nie przyznawaliśmy się do tego, że ojciec był fabrykantem. I mieszkaliśmy właściwie poza Warszawą, na Śląsku, później w Wrocławiu, także nie mieliśmy żadnego kontaktu, żadnych jakichś połączeń z firmą.